Dawaj, odpalaj te proste. Tomaszkowa jakaś tam prosta. To taki gościnny odcineczek, żeby zobaczyć innego importera. Dlatego na kanale Machony BezSpiny. Dynamika całkiem dobra. Czerwone migotanko na plus. Brokacik z niebieskim efektem. Nie jest najgorszy. Efekcik Ghosta. O, mieniące się złotko, ale ciemne. Trochę białego migotanka, czyli szeroka gama efektów. I dobrze, że cały czas napierdziela. Jednym tempem. Ale efekty się zaczęły powtarzać. Powiem wam, jak na setkę, całkiem przyzwoita. Fajna dynamika, nie była taka jakaś monotonna, szeroka gama efektów i finałek fajny. Co? A ja nie wiem, to gościnnie przecież nagrywam na kanał Machony BezSpiny, kaczor. Wariacie. To gościnnie jest nagrywane. Dlatego nie ma mowy wstępnej, tylko dawaj, odpalaj kątóweczkę, wariacie tam. Zobaczymy kątóweczkę teraz. Ale widzę, Tomaszek, widzę, lubi iść w dynamikę. Nawet dwucalówki. O, o! O, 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 pierdzielony, ty! O jebaniutko! O! O kurwa!
Zarąbista pod finał.
Zaszalał. Finał!
Pod finał.
Powiem ci, dawaj tę latarkę, idziem tam. Ja ci
Zajebista.
powiem, to jest typowo finałóweczka. Pierwsza to była taka typowo dla Januszka. Jak znalazł, odpali sobie dynamiczna, dużo efekcików, jak ta lala. Ale ta kątóweczka, ale klepocik. Tylko teraz jaki tam kaliber był i teraz ile efektów. Ja obstawiałem, że to taki kaliber chociaż między 25 a 20. Mina klepot, dynamika klepot, efekty klepot.
Ona finał jest prima sort. Jakbyś robił sobie pokazik jakiś tak dla rodziny, czy coś, ona kurna ten, jeśli chodzi o finał.
20, setka. To ci powiem, za 300 będzie lekko kosztować. Za 300 będzie kosztować.
Ta? 100 strzałów.
Zobacz, jaki manek.
100 strzałów, 220 mm, a nek już ci mówię
Ty, no bo ta malutka setka miała 680.
960 gram.
960 gram, no.
Na 100 strzałów.
Ale tu czuć było pieniądz.
Tak.
Tu czuć było pieniądz. Ta typowo podjanka, ale ta typowo finałowa kostka, których brakuje według mnie. Dbajcie o siebie, o innych. Cześć.